I właśnie zaczynam redukcję i to jest właśnie pierwszy dzień redukcji. Stwierdziłem właśnie, że zrobię od poniedziałku, a nie od soboty, bo sobota jest 1 marzec, a mówiłem, że zacznę od marca redukcję, ale że jako prowadzę kanał na YouTubie, no to stwierdziłem, żeby jasno i klarowno było, to zrobię od poniedziałku. Więc dzisiaj plan to będzie omówić moją redukcję, jakie mam cele i strategie, ale to dopiero później. I też byłem na badaniach, jak widzicie. Tutaj już mi się trochę odkleja, ale byłem na badaniach. I tutaj mam też jakie badania zleciłem. I tutaj już mam pierwszy zgrzyt, ponieważ mam tutaj badania kortyzolu i robiłem to w moczu. I tu jest do 6 dni roboczych oczekiwania. Pozostałe badania mam do jednej dni roboczy. I tu mam zagwozdkę, ponieważ już poprzednio też robiłem badania kortyzolu po moczu i nie było nic takiego, że do 6 dni roboczy. I się spytałem pielęgniarki, czy coś się zmieniło. A ona na to, że nic się nie zmieniło i że zawsze tak było. A jak ja powiedziałem, że poprzednio też miałem na mocz, to ona powiedziała, że nie, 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 musiało być do 6 dni. I zacząłem myśleć, czy wtedy mi nie pokazali mój poziom kortyzolu z surowicy i po prostu mnie oszukali, że tak powiem. No ale to nic, jeżeli do dzisiaj wieczorem nic się nie pokaże, jeżeli chodzi o kortyzol, no to jutro nie zrobię tego materiału i może zrobię tak, że w przyszłym tygodniu, w poniedziałek po prostu ujawnię te badania. Jeszcze nie wiem, tak sobie pomyślałem, wracając z badania. Ale dobra, nie ma co przedłużać. Zapraszam do łapkowania i subowania, a ja zabieram się za śniadanie. I teraz będę chciał Wam przedstawić w tym materiale, jak redukcja może być łatwa. Jeżeli sobie ustanowimy jakieś cele konkretne, które nas interesują, no to tak naprawdę nie ma nic prostszego niż redukcja i w tym materiale właśnie będę chciał przedstawić swoją strategię, swoje cele i możecie tak właśnie wkomponować swoje cele. To będzie już moja czwarta redukcja w życiu i taka czwarta wydaje mi się, która będzie najbardziej rozsądniejsza i jak do tej pory wydaje mi się też, że będzie najłatwiejsza, ponieważ będę startował z najniższej mojej wagi w historii, jaką zakończyłem po okresie masowym. Będę brał pod uwagę wagę z soboty, czyli 97,15 i to jest najniższa waga, jaką po masie mam, więc stąd uważam, że będzie najłatwiejsza redukcja, a też uważam, że waga, na którym skończę redukcję, też będzie nie za niska, więc tak naprawdę będzie najmniej kilogramów do zrzucenia. I w tym materiale będę brał takie pod uwagę trzy aspekty. W pierwszym to będzie oczywiście cel sylwetkowy, jaki mam do zrobienia. Drugi cel to będzie cel siłowniany, czyli taki aspekt, w którym będę chciał w jakichś tam ćwiczeniach utrzymać jakąś tam siłę, ewentualnie ilość powtórzeń. To też będę miał taką pod uwagę, będę brał pod uwagę taki cel.
I trzeci aspekt to jak do tego dojść, czyli aspekt deficytu kalorycznego oraz aspekt cardio w ciągu dnia. I przechodzimy do mojej kartki. I okej, mam przed sobą właśnie pustą kartkę i tak powinniście zaczynać. Będę to robił pierwszy raz, natomiast chcę Wam po prostu pokazać to, co mam w głowie i rozrysować albo rozpisać to, co mam właśnie w głowie na kartkę. I pierwsza to jest właśnie sylwetka, więc od razu sobie napiszę i tak sobie podzielę na ten segment. Sylwetka. Jaki mam cel, jeżeli chodzi o kilogramy? Jeżeli tak, dojdę do 90 kg, to wtedy stwierdzę, żeby zrobić lipolizę iniekcyjną. Natomiast to nie jest główny cel mojej redukcji. Moim głównym celem to będzie coś około 85 kg. Aktualnie przypominam, że ważę 97,15 i cel to właśnie jest 85 kg. A czemu uwzględniłem 90 kg? Ponieważ właśnie w tym momencie będę chciał zrobić lipolizę iniekcyjną. A czemu? To już nieraz mówiłem, że moja dolna część brzucha właśnie jest mocno odstająca. To jest właśnie mój brzuch. I tę właśnie lipolizę iniekcyjną będę chciał starać się w jakimś tam stopniu to wypłaszczyć, żeby jednak na koniec redukcji nie była taka odstająca, jak to widzieliście na moim materiale, tylko jednak ta redukcja była, żeby były widoczne te kraty na brzuchu. Jeżeli chodzi o poziom tkanki tłuszczowej, no to celuję tak do 15%. I jak zauważyliście, nie obliczyłem swoją tkankę tłuszczową w okresie masowym, ponieważ właśnie mam coś takiego jak fatomierz, bo to jest fatomierz. Polecam mieć coś takiego, to kosztuje niewiele, jakieś 5 zł. Natomiast jest potrzebna do tego druga osoba. Ja będę mierzył ten swój poziom tkanki tłuszczowej na końcu redukcji, albo może w połowie jeszcze redukcji zmierzę, ale cel to jest około 15% tkanki tłuszczowej. Maksymalnie 15%, ale dobrze by było, jakby było te 12%. Czemu jest potrzebna druga osoba? Ponieważ trzeba zmierzyć tłuszcz pomiędzy łopatkami, a ja nie umiem samemu to zrobić, jest to bardzo niewygodne, a jakbym to zrobił, to nie byłoby to miarodajne, więc do tego będę potrzebował drugiej osoby i może kiedyś poproszę właśnie swojego brata, ewentualnie moją mamę, jeżeli będzie w domu. Oczywiście też zrobię pomiary brzucha, natomiast tutaj nie mam swojego celu, jeżeli chodzi o ilość centymetrów, tylko po prostu jeżeli uznam, że jest te 15% bądź 12% poziom tkanki tłuszczowej, no to tutaj sobie zapiszę, ile miałem centymetrów i wtedy będę wiedział na przyszłość, jak sobie ustalić cel. Jeżeli chodzi o klatkę piersiową, to co widzieliście na podsumowaniu oraz biceps, to też nie mam celu.
Natomiast nie będę chciał na pewno zmniejszyć obwód bicepsa na mniej niż 40 cm, więc chciałbym, żeby było co najmniej 40 cm. Raczej to jest do osiągnięcia, ponieważ chyba miałem około 41 w prawym bicepsie, czy w lewym bicepsie, czyli tam, gdzie mam więcej, więc wydaje mi się właśnie, że na tym końcu redukcji nie powinienem zmniejszyć do poniżej 40 cm. Jeżeli chodzi o sylwetkę, no to jest wszystko tak naprawdę. I teraz przechodzimy do drugiego aspektu, czyli tutaj nazwę jako deficyt. I też tutaj tak rozdzielę. I teraz tak, na moje całkowita przemiana materii jest w okolicach 4200. Tak oszacowane 4200. Może nawet 4000. Dobra, dam na że 4000. A skąd te 4000? Już widzieliście na jednym z moich materiałów poprzednich, jak obliczałem swoje zapotrzebowanie kaloryczne i dzisiaj dla pewności jeszcze raz obliczyłem i wynosiło 4200, ale uznaję, że to jest bardziej 4000. Więc to jest to, żeby utrzymać swoją masę ciała aktualnie. Więc żeby był ten deficyt kaloryczny, to ja od tych 4000 odejmę 300 i to będzie z jedzenia 300 kalorii. Natomiast, żeby to nie było tylko 300 kalorii, to jeszcze odejmę i tutaj właśnie odejmę przez cardio. A co to będzie za cardio? Tutaj dam cardio. Cardio to będzie orbiterek. U mnie orbiterek to jest 20 minut orbiterka i to mniej więcej spala około 250 kalorii. Tak już pamiętam, że zawsze 250 kalorii, około tego 20 minut cardio na poziomie 135 uderzeń na minutę. To jest takie swobodne tętno, po którym możecie swobodnie rozmawiać, jeżeli uprawiacie jakieś cardio. Więc tutaj odejmuję jeszcze 250, więc łączny deficyt będzie na poziomie 550 kalorii. Więc tak jak mój organizm będzie tak jakby jadł 3450 kalorii. Tyle będę właśnie przyjmował kalorii, jeżeli chodzi o jedzenie plus cardio. Natomiast to nie będzie stała liczba, ponieważ jak waga będzie spadać, to i też to będzie spadać. Ale raczej nie będę obniżał do mniej niż 250. To będzie raczej maksimum, jakie zejdę z kaloriami, ale to już będzie bardziej w czwartej fazie masy. Na razie na początku się skupiam na tym i będę raz w tygodniu się ważył. Wiem, że to jest nabazgrane, natomiast staram się mówić to, co mam w głowie i przekładać na papier. Więc deficyt już też mamy. I najważniejsza informacja to jest to, że będzie mój organizm tak traktował ten deficyt, natomiast ja będę jadł 3700 kalorii, to będzie w jedzeniu, odjąć 250 i mamy 3450 kalorii w ciągu dnia. I aspekt siłowniany, to nazwę siłownia.
I tak, głównym celem to jest oczywiście wyciskanie na klatę cały czas. Napiszę wyciskanie. I na masie było to tak, że miałem 100 kg razy 8 powtórzeń razy 4 serie. I to było na masie. A na redukcji będę chciał dalej mieć 100 kg. Natomiast to nie będzie już 8 powtórzeń, tylko chciałbym, żeby zrobić to na serię co najmniej 3 razy. Na koniec redukcji. Chodzi mi, że to jest na koniec redukcji. 3 razy i też 4 serie. Więc widzicie, że jest duża różnica między 8 a 3. Natomiast wiem, że i tak ciężko mi było przynajmniej raz to zrobić. Więc tym razem chciałbym po prostu zrobić to mądrzej niż to było poprzednią redukcję, ponieważ wtedy było za mocna redukcja i za bardzo się zajeżdżałem. Nie jestem pewny, czy mi się to uda, natomiast będę starał się właśnie co jakiś czas robić te 100 kg. Nie będzie to moja główna seria wyciskania na klatę, natomiast będę co jakiś czas dawał sobie impuls swojemu organizmowi, żeby te 100 kg pamiętało. No i dobra, i to było wyciskanie, a teraz drugi taki mniejszy cel to jest podciąganie. Jako że na masie miałem, że robić po prostu 10 razy 4, czyli łącznie to było 40 powtórzeń, czy tutaj 4 serie, to przy podciąganiu na redukcji będzie to zawsze łatwiej, bo waga będzie spadała, więc to będzie mi łatwiej robić. Dlatego będę chciał doczepiać ciężary, tak żeby to było też dalej 4 razy 4 serie, 10 razy 4 serie, i żeby to było 40 powtórzeń. Natomiast będę chciał dodawać takie ciężary, żeby to było łącznie 100 kg. O co chodzi mi? Chodzi mi o to, że jak na przykład będę ważył 90 kg, to doczepiam 10 kg dla siebie, żeby to było łącznie 100 kg i to łączna ta waga, dalej będę chciał zrobić 40 powtórzeń. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale właśnie taki mam cel, żeby jednak łącznie ważąc 100 kg, dalej móc zrobić 40 powtórzeń na końcu redukcji. Bo tak właśnie ustanowiłem, że skoro zrobiłem 40 powtórzeń ważąc blisko 100 kg, no to tak samo na koniec redukcji chcę mieć 100 kg łącznie i zrobić 40 powtórzeń. Wiem, że będzie też ciężko, bo mimo to, że będę ważył mniej, to też siła będzie mniejsza. Więc tutaj też nie jestem pewny, czy to mi się uda zrobić. Natomiast taki sobie cel ustawiam i po prostu będę sprawdzał, jak to wychodzi. I dobra, teraz to są cele, jakie sobie ustanowiłem, natomiast teraz podam Wam jeszcze takie kilka wskazówek, jaki będzie moja redukcja wyglądała pod względem jedzenia. Jako że tydzień ma 7 dni w tygodniu, dobrze, 7? Jest 7. To tutaj jest właśnie tydzień, gdzie będę jadł normalnie, tak jak w deficycie, czyli 3450 łącznie to było. Ale wiadomo, że z jedzenia to będzie 3700.
To w pierwszej i drugiej fazie masy dalej się nic tutaj nie zmieni i dalej będę jadł 3700 kalorii. Natomiast w trzeciej i czwartej fazie, a bardziej w czwartej fazie, czyli tej na końcu, tej najbardziej restrykcyjnej, to będę starał się zrobić tak, że jak mamy 7 dni w tygodniu, czyli tu jest sobota, a tu niedziela, to będę starał się robić tak, żeby to było cały czas ten deficyt kaloryczny, jaki mam i załóżmy, że dojdę do tych 2500, to tutaj będę na utrzymaniu. Czyli wtedy sobie obliczę, jakie mam utrzymanie i tu będę jadł na poziomie utrzymania. Żeby jednak nie przyzwyczaił się do tego kilogramu, znaczy tych kalorii, tylko po prostu, żeby mój organizm miał jakiś tam odpoczynek, ale żeby to był odpoczynek na poziomie utrzymania kalorycznego. Czyli pewnie jak będę jadł 2500 kalorii i będę załóżmy ważył 80, no 90 kg, no to załóżmy, że utrzymanie tam będzie na poziomie 3200. I będę jadł wtedy właśnie 3200 kalorii tylko przez te 2 dni. Taki właśnie mam schemat i tak mi się sprawdza. Więc tak krótko podsumowując, będę się raz w tygodniu ważył i to będzie właśnie w sobotę. To jest sobota i tu będzie waga, oczywiście na czczo. Również pomiary też będą w sobotę, wszystko to będzie właśnie w sobotę i to będą po treningu w sobotę właśnie brzucha i ewentualnie inne pomiary, plus jeżeli mi się uda, no to też BMI będę robił też w sobotę. Wszystko, żeby było jednego dnia. Nie będę się ważył w środku tygodnia, ponieważ tutaj mogą być takie wahania wagi od wody czy coś takiego, a tutaj jednak będę miał stałą wagę w sobotę zawsze na czczo i tak będę się tym sugerował. No i też muszę wspomnieć, że właśnie wracam do liczenia kalorii, żeby jednak trzymać się tych 3700, ale żeby łącznie to właśnie dla ciała było 3450. I będę korzystał z tego właśnie Fitatu. Polecam tą aplikację i ona mi się sprawdza od wielu lat. Jest chyba według mnie najbardziej intuicyjna, bo już zapoznałem się z wieloma aplikacjami i Fitatu jest dla mnie najlepszą. Chyba że coś powstało, czego nie znam, ale tak czy siak będę korzystał z Fitatu. Mam nadzieję, że to, co właśnie teraz zrobiłem i napisałem, jest w miarę klarowne. To, co mam w głowie, czyli sylwetka, deficyt, siłownia, to są moje trzy główne cele. 85 kg jest takim głównym celem, jeżeli chodzi o wagę, a przy 90 kg będę chciał zrobić lipolizę iniekcyjną. 15% maksymalnie, jaki chcę mieć, uzyskać BMI, a 12% byłoby super. 3000 kalorii w ciągu dnia, jeżeli chodzi o jedzenie, a mój organizm będzie to traktował jako 3450 przez cardio. Siłownia 100 kg razy 3 powtórzenia, razy 4 serie, pociągania 10 razy 4 serie plus doczepiony ciężar, żeby łącznie to było 100 kg razem z moją wagą. Dajcie znać, czy Wam się podobało to rozpisanie, czy jest to wszystko jasne, czy macie jakieś pytania, oczywiście zadawajcie w komentarzach, staram się odpowiadać na wszystkie. I jeżeli Wam się podobało, no to oczywiście nie zapominajcie o łapce w górę.
Pierwszy trening na redukcji i też od razu pierwszy trening na 100%, to już nie jest deloadowy, więc dzisiaj na 100% wszystkie ćwiczenia. Tak jak widzicie, 102,5 kg, mimo że jestem na redukcji, to i tak staram się dalej progresować, jak mogę. Nie wiem, jak mi pójdzie, ile zrobię. Zrobiłem taki sam schemat rozgrzewki, jak to było w czwartek i czułem się wtedy bardzo dobrze. Zobaczymy, jak teraz będzie. Dobra. 6. No ciekawe, ciekawe. Jeszcze raz tak spróbuję w czwartek i zobaczę, czy też będzie to za dużo. Czy jednak będzie, czy będę się trzymał tej stówy. Zobaczymy dalej. Jako że maszyna jest zajęta do górnej części, wyciskanie na górną część klatki piersiowej, to stwierdziłem, że zrobię na wolnym ciężarze. Kiedyś to robiłem i to lubiłem to ćwiczenie. Tylko ja mam trochę tak zmodyfikowane, że robię wąsko, ale też na górną część klatki piersiowej, czyli tak jak dwa w jednym, czyli na triceps mocno i na górną część klatki piersiowej. Polecam robić właśnie tę wariancję. I tutaj mam 65 kg. Nie wiem, czy zrobię 12 powtórzeń, bo taki jest cel, ale jeżeli będzie za lekko, no to później dołożę, jeżeli będzie za ciężko, no to zmniejszę.
Jednak dobry ciężar. Uff. Czuć mocno tricepsy przy tym. Lubię to ćwiczenie. Może nawet wrócę do tego ćwiczenia zamiast tej maszyny. Dobra, i ciężarem wracam sprzed deloadu, czyli 120 kg. I cel to zrobić 12 powtórzeń. Nie wiem, czy nie za blisko kamerę postawiłem, czy nie zahaczę. Nie jest dobrze. Dobrze. Tutaj widzę, że chyba krzywo jest. A nie, dobrze jest, coś mi się wydawało. A nie, krzywo. Teraz. Dobra, lecimy dalej. I przechodzimy na triceps. Myślałem, czy nie zrezygnować z tego ćwiczenia, bo tak mówiłem właśnie przed deloadem, że chyba zrezygnuję i coś innego, bo to już jest pełna szafa i nie mam możliwości progresji. Znaczy mam, ale bym musiał mocno kombinować, natomiast nie chcę. Myślałem nad innym ćwiczeniem, ale nie mam jeszcze pomysłu co. Mam taki pomysł na to, żeby wrócić do dipów, no ale to się wiąże z tym, że mogą mi boleć później obojczyki. Ale też jest maszyna do dipów i może to wtedy, nie wiem jak długoterminowo to by wpłynęło na moje obojczyki, ale taki mam pomysł. Więc na razie jeszcze przy tym pozostanę i zobaczę, jak to będzie w przyszłym tygodniu. Czyli tak, pełna szafa i tutaj jest 97,9, coś takiego. Uff. Ale dalej to ciężkie ćwiczenie. Znaczy ciężkie. Ciężar jest ciężki, ćwiczenie jest łatwe, bo to jest maszyna jednak. Ale mocno daje w kości, tak czy siak. Lecimy dalej. I stwierdziłem, że zamienię ćwiczenie te, co robię w czwartek, na takie coś. Po prostu inny chwyt. I stwierdziłem właśnie, że dzisiaj mam cięższy trening na triceps, a to jest lżejsza wersja, więc takie zrównoważenie. 32 kg tak było przed deloadem i 12 powtórzeń. Pierwsza seria to jest.
Chyba zwiększę 36. A wolę takie coś niż sznur, bo mogę bardziej rozciągnąć ten triceps i wygodniej się według mnie. Lecimy do podsumowania. I zanim jeszcze przejdę do podsumowania tego treningu, to chciałbym dopowiedzieć do tematu odcinka, bo nie powiedziałem, wydaje mi się, że ważne rzeczy, czyli tak, redukcja wydaje mi się, że będzie trwała tak okolice 4 miesięcy, tak przynajmniej celuję. Jeżeli kwestia odżywiania, no to jeżeli chodzi o makroskładniki, to celuję tak, że będę jadł w okolicach 2 gramów białka na kilogram masy ciała oraz do 90 gramów tłuszczu dziennie. I tak wydaje mi się, że to wszystko, co jeżeli chodzi o odżywianie, a też nie dopowiedziałem, jeżeli jeszcze chodzi o cardio, bo poza tym, co powiedziałem, czyli orbiterek 20 minut, no to oczywiście moja dzienna spontaniczna aktywność, czyli ten NEAT, czyli 15 km dziennie i to też zaliczam jako cardio, ale po prostu zapomniałem o tym wspomnieć, bo wydaje mi się, że często na tyle to mówię, że już wiecie, że ja tak mam. I to tyle, tak mi się wydaje, że chyba takie najważniejsze aspekty wymieniłem, a teraz podsumowanie, czyli wyciskanie na ławce. I tak, pierwszą serię widzieliście, 6 powtórzeń, 102,5 kg. W drugiej już było 5 powtórzeń, w trzeciej i czwartej zrobiłem 4 powtórzenia. I coś nie wiem, czemu tak jest, ale poniedziałkowe treningi, jeżeli chodzi o wyciskanie na ławie, to 3 ostatnie podejścia były bardzo słabe, a czwartkowe za to były bardzo dobre, więc nie wiem, bo zawsze było tak, że w poniedziałek miałem lepsze od czwartku, a teraz jakby się odwróciły. Wydaje mi się, że i tak odpocząłem równie dobrze, a nawet bardziej, bo przecież w niedzielę bardziej się rozciągałem czy rolowałem, a moja klatka piersiowa w ogóle odpoczywała, więc będę myślał nad tym, co może być powodem, ale tak czy siak pozostanę przy tym ciężarze i po prostu będę starał się zrobić jak najwięcej powtórzeń, dążąc do 8 powtórzeń na serię. I potem było właśnie wyciskanie na górną część klatki piersiowej w wąskim chwycie i wydaje mi się, że to ćwiczenie bardziej angażuje triceps niż górną część klatki piersiowej, bo naprawdę pali mocno triceps, więc jeżeli nie macie ćwiczenia na triceps, to polecam to ćwiczenie. Może polubicie tak samo jak ja. Ja zrobiłem tam 65 kg, w pierwszej serii 12, w drugiej serii 11 i w trzeciej serii 10. I wydaje mi się, że pozostanę przy tym ćwiczeniu. Jeszcze nie wiem, czy zamienię z tego, co było wcześniej, bo wcześniej miałem maszynę i tam bardziej czułem górną część klatki piersiowej. Jeszcze będę myślał nad tym. Potem były właśnie chest fly, tak, chest fly i tam było 120 kg, 12 powtórzeń, 3 serie. Udało się zrobić w pełni. Nie wiem, czy będę progresował, znaczy będę próbował progresować ciężarowo, ale nie wiem, czy mi się uda zrobić 12.
I przechodzimy na triceps, chociaż już było ćwiczenie na triceps, ale teraz pełnoprawny triceps, czyli modlitewnik na triceps 97,9 w 4 serie, 12 powtórzeń. I tak jak mówiłem, prawdopodobnie te ćwiczenie zamienię albo na dipy, ale bardziej skłaniam się do maszyny, a do dipów, bo tam chyba nie czuję aż tak bardzo bólu przy obojczykach, bo jednak fajne jest ćwiczenie na dipy, lubię te ćwiczenia, ale jak im dłużej to robiłem, to po prostu czułem ból przy obojczykach. Mimo że wydawało mi się, że robię poprawnie technicznie, ale jednak może po prostu nie mam genetyki do tego. I ostatnie ćwiczenie, które widzieliście, wyciskanie trójgłowe, czyli na triceps, na wyciągu. I tam robiłem pierwszej serii 12, 32 kg. W drugiej i trzeciej też zrobiłem po 12, ale 36 kg. I raczej tak będę, na razie zostawię 36. Ostatnie ćwiczenie, modlitewnik stojąc i tak samo do oporu, pełna szafa, 4 serie i to tyle. Jeszcze tydzień temu bym szedł do szatni umyć się i się przebrać, a tak jeszcze mnie czeka właśnie orbiter 20 minut i takie spokojne, a bardziej 22 minuty, bo 2 minuty jeszcze na takie cool down, że tak powiem, więc okolice 250 kalorii jeszcze spalę i potem do domu. Czyli teraz będzie wychodziło na to, że będę 20 minut później, znaczy 20 parę minut później w domu, więc jakoś będę musiał się bardziej śpieszyć z treningiem. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, to oczywiście łapa w górę i zostawcie suba po więcej i zapraszam na jutro.